Za nami Podolski step w Jarczowcach. Żeby uświadomić dzisiejszemu człowiekowi, czym było to miejsce w połowie XIX wieku, warto powiedzieć, że Juliusz Dzieduszycki sprowadził tu z Arabii trzy klacze: Gazelę, Mlechę, Saharę. Pojechał na wyprawę w 1844 roku, rok później wrócił do Jarczowiec z tymi końmi. Okazały się bezcenne nie tylko dla polskiej, ale dla światowej hodowli koni arabskich. W zasadzie te konie, które rozsławiły polską hodowlę na świat i to zupełnie współcześnie, bo takie Araby jak Bandola, królowa Janowa, wywodzi się z Jarczowiec, z linii Mlechy. Bandos, Bask, który był odkryciem Ameryki i do dzisiaj najsłynniejszy koń arabski na świecie. Nomen omen Robert Redford, kręcąc Zaklinacza koni, zawarł w kontrakcie taką klauzulę, że chce jeździć na potomku Baska. Także tak bardzo, tak bardzo znany był ten koń. Idąc nawet w niedawne lata, kilka lat temu dosłownie, michałowskiej hodowli Kwestura sprzedana na aukcji w Janowie Podlaskim za ponad 1 000 000 euro, wywodzi się z linii gazeli. Tutaj tej gazeli przywiezionej przez Dzieduszyckiego. Jest to z całą pewnością jedno z dwóch najważniejszych miejsc dla polskiej hodowli koni arabskich na przestrzeni wieków. Drugim takim jest Sławuta, książąt Sanguszków na Wołyniu. Pierwszy raz byłem tutaj 13 lat temu. Informację, że tutaj są jakiekolwiek ruiny, uzyskaliśmy od pani Eugenii Skazińskiej. To była pół Polka, pół Ukrainka, która jeszcze o Dzieduszyckim potrafiła coś opowiedzieć. To są dawne piwnice pałacowe. Nie wiem, czy się uda coś tutaj zobaczyć. Dzisiaj gnojownik, kiedyś pałac, tak to się w świecie plecie. Piwniczne okna i podmurówka. W tym miejscu stał pałac Dzieduszycki, przepięknie usytuowany. Aleksander Piskor pisał, że wjeżdżało się wprost z podolskiego stepu, wjeżdżało się do pałacu Dzieduszyckich.
To było tak pięknie urządzone, że goście z salonu, a nie byle kto odwiedzał pana hrabiego, goście z salonu mogli wejść wprost do stajni ogierów i stały tam najlepsze egzemplarze. Jak wieść niesie, żłoby były marmurowe, były lustra, był pełen przepych. Z drugiej stajni wchodziło się do jadalni. Także goście, nie moknąc, nie narażając się na warunki atmosferyczne, mogli przejść i zobaczyć te najlepsze, najpiękniejsze konie. Arabowie byli mistrzami w sprzedawaniu byle czego jako cud Arabistanu. Wielu tam jeździło i albo nie znajdowało koni, albo przywoziło byle co. Dlatego to było trudne, bo pomimo, że te wyprawy były dalekie, to był kawał drogi, czy te konie sprowadzić bezpiecznie, tam nie dać sobie uciąć głowy. Taka jest między innymi legenda, gdzie Dzieduszycki kupował Abu Czeila. No już wytargowali cenę, bo to się okazało, że całe plemię do tego konia jakby ma w nim jakieś udziały. No jak się w końcu wszystkich udało zaspokoić i płaczące dzieci, i kobiety, które darły włosy z głowy, bo to najlepszy był, to był ojciec koni, no to się okazało, że Dzieduszycki może go zabrać dopiero, kiedy on pokryje w trybucie wszystkie klacze. A kiedy pokryje, no nie wiadomo. Także to były takie historie i Dzieduszycki z Mykołą, swoim wiernym sługą, który usiadł na gazelę, Dzieduszycki na tego Abu Czeila, uciekli po prostu i to były dwa najszybsze konie, dlatego stamtąd uciekli i wynieśli całogłowy. Takie to były historie, więc to były bardzo <laughs> niebezpieczne wyprawy. Jako pasjonat hodowli koni arabskich i gdzieś w internecie przeczytałem, że tu leży Dzieduszycki i że jego grób jest naprzeciwko cerkwi, którą zresztą Dzieduszyccy fundowali. Ona wprawdzie była drewniana na początku, spaliła się. Staram się tak w miarę regularnie, w miarę bytności tutaj na Podolu to miejsce odwiedzać i do Juliusza zaglądać. Juliusz Dzieduszycki, 24, urodził się w Wigilię 1818 roku, zmarł 23 stycznia 1885. Dzieduszyccy niewątpliwie byli tutaj takim najważniejszym czy najbardziej prężnym rodem. Ale Potoccy, Braniccy, tu niedaleko też miał majątek Wacław Rzewuski, słynny emir. Rzewuski, który był na pustyni w 1817 do 20, malował, robił mapy, opisywał kulturę, nie tylko konie, kulturę, muzykę. I to jest dla Arabów dzisiaj bezcenne źródło wiadomości o samych sobie, ponieważ tam nikt tego wcześniej nie robił. Tu się odbywały polowania, byliśmy pod zaborami. Rzewuski pisał, kto raz był jeźdźcem, nigdy nie będzie niewolnikiem. W czasie polowań oczywiście to były próby dzielności szlachty na tych fantastycznych koniach, który jest lepszy, który jest szybszy, ale przy okazji uczestniczyła młodzież, mówiła po polsku, knuto tutaj przeciwko zaborcy, więc też dla podtrzymania naszych tradycji, języka, dla polskich obyczajów ten koń miał niebagatelne znaczenie. Rody magnackie zajmujące się końmi arabskimi na Kresach, no to najbardziej znamienite nasze takie polskie historyczne rody, czyli Rzewuscy, Hetmani, Dzieduszyccy, ogromnie bogata rodzina, Braniccy, Potoccy, Sanguszkowie w Sławucie przesłynnej, którzy przywędrowali w XIV albo XV wieku z Litwy. Ciekawe jest, że na przykład w przypadku niektórych stad nie podaje się roku założenia, bo tam stada koni były od zawsze w tych rodzinach. Jeszcze wcześniej stada żółkiewskich, sobieskich. To są konie, których już dzisiaj nie ma w dawnym typie polskim, pewnie z dolewem Orientu. Nikt dzisiaj tak naprawdę nie wie, jak ten taki stary koń polski jeszcze przed Arabem wyglądał. Natomiast to były olbrzymie stada magnackie liczące, każde liczyło po kilkaset sztuk, przynajmniej. Na przykład Sanguszkowie, ich majątek rozciągał się na szerokość 30 kilku kilometrów i długość 70 paru. No i tam w różnych miejscach hodowano konie. Oni nie wiedzieli nawet, ile mają klaczy. Często było tak, że te konie zimowały po prostu na stepie, oganiając się od wilków, bo nawet nie było możliwości, żeby te stada gdzieś tam razem spędzić. Nie było takich warunków, żeby je trzymać w stajniach. To te dawniejsze czasy. Później bywało inaczej. Znamienici ludzie odwiedzali to miejsce. Tu w 1851 zawitał cesarz Franciszek Józef, żeby zobaczyć Jarczowce, zobaczyć Dzieduszyckiego, zobaczyć te legendarne konie sprowadzone z pustyni. Wyjechał oczarowany, zauroczony. Tutaj niewielu ludzi wie, ale swoją karierę zaczynał Juliusz Kossak, który jako 21-letni chłopak przyjechał na 5 tygodni do Dzieduszyckiego. Został 5 lat, malując te pierwsze konie, których portrety zachowały się do dzisiaj, czyli Gazelę, Mlechę, Saharę, Ogiera Bagdad. Tu Dzieduszycki polecał go później, jako że to był skromny szlachcic, mówię o Kossaku, polecał go innym ziemianom, magnaterii i tak się zaczynała ta kariera największego naszego końskiego malarza i założyciela przecież wielce artystycznego klanu.
Dawni hodowcy Arabów byli ludźmi jakby niepospolitymi, łagodnie mówiąc. Ekscentrycy, dziwacy. Rzewuski chociażby po powrocie z pustyni mocno zdziwaczał, skozaczał i w swoim sawraniu, kiedy przychodziły listy do hrabiego Rzewuskiego, odpisywał, że nijakich rzewuskich grafów tu nie ma, że jest tylko ataman Rewucha, bo taką miał fantazję. Z kolei Dzieduszycki, no to był utracjusz, krótko mówiąc. Wydał gigantyczne pieniądze na te konie. Gospodarstwo niespecjalnie go interesowało i zadłużał je coraz bardziej. Ci panowie mieli ogromną fantazję. Jest piękna historia zakupu ogiera Bagdad, gdzie ojciec Dzieduszyckiego Kajetan wypatrzył we Lwowie przepięknej urody, cudownego ogiera. Miał świadomość, że on będzie dla jego stadniny, dla jego klaczy bardzo dobrym reproduktorem. Dwa razy podchodził pod tego konia, handlarz Grek Gilocco się nazywał, żądał jakichś takich kosmicznych kwot za tego konia. No i jako wielkiemu tego świata magnatowi, no nie wypadało mu znowu jechać do tego handlarza i targować tego konia. Bardzo chciał go mieć, więc wysłał młodego Juliusza. Dzieduszycki miał wtedy chyba tam 21 czy 22 lata. Wziął od ojca wszystkie pieniądze. W skrytości zabrał również wszystkie swoje zaskórniaki. Pojechał do Lwowa do handlarza. Zapłacił wszystkie pieniądze, które dał ojciec. Wysupłał wszystkie swoje zaskórniaki. Sprzedał karetę, 4 konie, bat kuty srebrem. Stangret wrócił piechotą, a Dzieduszycki na tym Bagdadzie przyjechał do Jarczowiec. Amant. I tu jest po Mąciwodzie konik nasz maleńki. Później już pod koniec XIX wieku i na początku XX sporo było hodowli takich już szlacheckich, niekoniecznie magnackich. Szlachtę było stać już na Araby. Bardzo dużo było takich stadnin w obwodzie tarnopolskim. Kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt mniejszych, większych stajni. Szlachta nasza kresowa kochała się w Arabach. To jest rosyjski Arab, nazywa się Medowar. Krew zacna, bo od dołu płynie w nim krew Sahary, którą Dzieduszycki sprowadził w 1845 do Jarczowiec. Koń dużej miary. Te linie Sahary, bo to jest medowar biorący swój początek od mamony, którą Rosjanie nam przy okazji II wojny światowej w 1939 już ukradli. Ta klacz, mając 9 miesięcy bodaj, poszła do Tierska. Poszła, czyli naprawdę poszła. 1400 kilometrów do stadniny w Tiersku na Kaukazie i tam się rozrodziła w genialną linię. To były konie za miliony dolarów jeszcze wtedy.
Czystej krwi konie były używane najpierw jako konie wojenne, czyli Turcy, którzy na nich głównie przybywali tu z Imperium Osmańskiego, siedzieli na takich fantastycznych koniach ze wschodu, które były twarde, wytrzymałe, bardzo odporne. Nie było im wiele potrzeba, ponieważ na pustyni one musiały się wykształcić w takich bardzo trudnych warunkach. Do tego piękne. I używaliśmy tych koni do remontu, czyli do krycia, mówiąc prosto, naszych polskich klaczy, po to, żeby potomstwo rodziło się lepsze. Konie te były wykorzystywane do wojny we wcześniejszych latach czy wiekach. Później polska kawaleria też do remontu używała orientali. Niekoniecznie to były czyste Araby, ale konie z Orientu, czyli ze wschodu, z uwagi na swoje cechy czy walory użytkowe. Sobieski tu idąc na Czambuły, słynna wyprawa 1672, potrafił Czambuł tatarski wyprzedzić i zaatakować dziesięciokrotnie czy dwudziestokrotnie mniejszymi siłami od tej strony, z której się oni zupełnie nie spodziewali, bo to była ich strona już. Żeby taki manewr wykonać wojskowy, trzeba było mieć potwornie dzielne konie. Dotarliśmy do Jabłonowa, drugiej siedziby rodu Dzieduszyckich na dawnych kresach Rzeczpospolitej. Tutaj na przełomie wieku XIX i XX konie arabskie hodowała Florentyna Czartoryska. W rodzie Dzieduszyckich była taka anegdota, że Dzieduszyccy pochodzą od konia arabskiego właśnie. I jest w tym trochę prawdy, ponieważ stało się to niejako rodzinną specjalizacją. Kim jest Florentyna Czartoryska? To córka Tytusowej Dzieduszyckiej, siostry Juliusza Dzieduszyckiego, więc siostrzenica samego wielkiego Juliusza Dzieduszyckiego. Po podziale majątku w Jarczowcach Juliusz zostaje tam z 24 klaczami. 12 klaczy dostaje tutaj do Jabłonowa Tytusowa Dzieduszycka jako ślubne wiano. Jej córka, przejmując to miejsce, dokupuje jeszcze na licytacji w Jarczowcach po śmierci Juliusza kolejne konie i tak buduje się ta stadnina w Jabłonowie. Florentyna Czartoryska przechodzi do historii hodowli, przedłużając ród ogiera Krzyżyk. Krzyżyka oryginalnego kupił Juliusz Dzieduszycki jako roczniaka w 1872 roku. Ona tutaj zakupuje jego syna. Później poprzez takiego ogiera Mlech I przedłuża ród Krzyżyka. To jest najstarszy w polskiej hodowli męski ród arabski. Do dzisiaj funkcjonujący w państwowych i prywatnych stadninach.
Florentyna zapisuje się tutaj nie tylko jako wielka pani, ale też jako dobrodziejka miejscowej ludności. Funduje cerkiew, płaci na żłobki, płaci na domy pomocy, funduje szkołę polską. Co ciekawe, zakochana w tej ziemi każe się pochować wśród swojego ludu na cmentarzu, nie w rodowej kaplicy, ponieważ takie jest jej życzenie, żeby spocząć wśród tego ludu, który tutaj ukochała. Ciekawe jest to, że kiedy jej nagrobek tutaj już szarpnięty zębem czasu w zasadzie obraca się w ruinę, w latach bodaj 80. tamtego wieku miejscowa ludność odbudowuje go. Tu z szacunkiem mówi się do dzisiaj o Florentynie Czartoryskiej. Tu mówią o niej nasza pani. Czy to jest kaplica rodzinna Dzieduszyckich?
Так.
Tak, ale ona tu nie leży.
Ні, бо вона мудра жінка була.
Tylko leży... Tak.
Бо прийшли москалі і давай перевертати.
Mhm.
А дочки поприїжджали і забрали батьків на, я не знаю куди, забрали батьків звідти. Там священники лежали.
Provident. Wierzymy w Twój plan.
Są takie chwile, gdy trudno o plan. Czasami potrzebny jest czas.
Dlatego wziąłem pożyczkę na 1000 zł, którą spłacę dopiero za 5 miesięcy.
A wcześniej będę płacić niecałe 41 zł miesięcznie.
Pożyczkę wziąłem zdalnie, nie wychodząc z domu.
Provident. Dobrze, że to takie proste. Weź pożyczkę. Całkowita kwota do zapłaty 1202 zł i 14 groszy. RRSO 60,9%. Pożyczka do 4000 zł.
Jabłonów też jest jednym z nielicznych miejsc, gdzie zachowały się jakieś ślady materialne po dawnych rodach, po dawnych miejscach, wreszcie po hodowli Arabów. Stoimy obok pałacyku, który przetrwał, stajnie, w opłakanym dzisiaj stanie, ale one jeszcze są. Tutaj właśnie aleja za nami wiodąca do folwarku, stawy, sporo rzeczy, które jeszcze dzisiaj jakby przechowują ten ślad dawnej świetności. Na tablicy pałacyku informacja o tym, że rewolucjonista ukraiński Iwan Franko spędził tutaj noc.
Kres tutaj temu miejscu i hodowli koni przyniosła pierwsza wojna światowa, czyli w 1914 roku, jak podają źródła, Jabłonów został w zasadzie kompletnie zniszczony. Za czasów komuny było tutaj sanatorium. Do dzisiaj zresztą jakieś jest i przypuszczam, że to jest bardzo ważny powód, dla którego to miejsce w ogóle w jakiś sposób jeszcze istnieje. Sukces naszej powojennej hodowli koni arabskich, państwowej, polega na tym, że końmi zajmowali się najpierw ludzie, którzy wyszli ze szlachty, synowie szlacheccy, zarówno Ignacy Jaworowski, hodowca z Michałowa, jak i Andrzej Krzyształowicz. To byli ludzie, którzy z końmi wyrośli, których ojcowie zajmowali się końmi w różnych majątkach, świetnie te konie znali, rozumieli. Z kolei ich następcy przeszli w stadninach państwowych od najniższych szczebli, po to, żeby po kilkudziesięciu latach objąć te stadniny, nadać oczywiście własny kształt i własną wizję. No i okazywało się to za każdym razem, że to jest właśnie, że to jest recepta na sukces w polskim przypadku. Przez lata było tak, że czy po drugiej wojnie myśmy ciągle sprzedawali bardzo dobre konie i ciągle mieliśmy te konie. Świat to denerwuje do dzisiaj, bo oni już od nas kupili, co jest najlepsze, ale im się takie dobre nie rodzi. Jak nam, mimo że sprzedajemy te prawie najlepsze. Do niedawna ta myśl hodowlana była u nas obecna i nam się to całkiem dobrze udawało. Co jest ważne, dzisiaj zależy, do czego nam jest potrzebny koń. To się zmieniło, już dzisiaj nie wojujemy na koniach, więc zmieniła się charakterystyka tego konia. Hodujemy je do sportu, czyli na przykład konie arabskie biegają na wyścigach, konie arabskie ścigają się w rajdach długodystansowych na bardzo dużych dystansach, 100-160 kilometrów, ponieważ zachowały tę ogromną twardość. Jedną z takich nitek hodowlanych są konie pokazowe, czyli jakby cała nasza państwowa hodowla skupiona jest głównie na tym, żeby wyhodować konie przepiękne, żywe dzieła sztuki.
Ten zabór austriacki zawsze stał dużo wyżej, pod wieloma względami. Również nie było tu nie było takiej opresji, jak w zaborze na przykład rosyjskim i to też miało znaczenie. Nasi hodowcy, nie tylko arabscy, ścigali się końmi na przykład w Wiedniu. Były zawody konne we Lwowie na torze, na Persenkówce, tak się to nazywało. Także tych miejsc było kilka, gdzie polscy hodowcy mogli się spotykać, mogli te konie sprawdzać, selekcjonować. W zaborze rosyjskim nie przypominam sobie takich miejsc. Dzisiaj jest tak, że my jako Polacy bardzo niewiele wiemy o koniach. Nam urwano z życiorysu, z historii narodu 70 lat komuny. W Anglii, w Niemczech, we Francji te tradycje były kontynuowane. Tam jak się szable powiesiło 300 lat temu w zamku, to ona wisi. Tutaj ja jeżdżę po wielu miejscach, praktycznie nie został kamień na kamieniu. Także to jest taka historia, że my dzisiaj mamy małą świadomość koni. Jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym wygrywaliśmy puchary narodów. Mówiło się, że Francuzi słyną z serów, z wina, Niemcy już wtedy z motoryzacji, a Polacy z koni. Ciekawe jest, że najbardziej jeszcze te konie w naszych genach przetrwały w języku. Mamy tak wiele powiedzeń dotyczących koni, baba z wozu, konia z rzędem, koń by się uśmiał i naprawdę bardzo... Ula Kowalczuk niedawno napisała taką fascynującą książkę, nazwała to Konizmy i ona tam przekazuje kilkaset haseł, które są właśnie wyjaśnione, skąd się brały. Dzisiaj mówimy skóra, fura i komura, a kiedyś się mówiło cztery konie w lic, a w kieszeni nic na przykład. Byliśmy takim narodem, który te konie kochał, rozumiał, hodował, pasjonował się tym. Dzisiaj niewiele zostało, ale język jeszcze zachował te tradycje. Tak też jakoś związało to moje życie z końmi, znalazło to wymiar w powieściach. Nie wszystkie one są o koniach, ale rzeczywiście kilka powieści napisałem, gdzie bohaterami są konie. Ostatnia taka o czarodziejach koni toczy się tu na Kresach, między innymi w Jarczowcach, w Taurowie, w Sawraniu Rzewuskiego. I ta książka jest trochę takim hołdem i przypomnieniem tych zapomnianych już dzisiaj postaci, a kiedyś wielkich, kiedyś bardzo znanych. O Rzewuskim na przykład Pisali Mickiewicz, Słowacki, Wincenty Pol. Pol pisał o Dzieduszyckim, mości Juliuszu, ty biały lwie wschodu, wielki koniuszy wielkiego narodu. Także kiedyś koniarze fascynowali resztę, fascynowali poetów. Tutaj wspomniałem wcześniej, że przybył Kossak. Jako młody człowiek miał zostać 5 tygodni, spędził tu 5 lat, malując konie, ale głównie włócząc się z Dzieduszyckim tutaj po okolicznych stepach. Jeden i drugi byli wówczas bardzo młodymi ludźmi. Są piękne opisy, że jeżdżąc przez wieś, gdzie tam zauważyli piękną czarnobrewą mołodycie, no to ona wieczorem już była w pałacu. Do tego dobre wino, bo wina sprowadzali tutaj z Węgier. I tak się to życie toczyło.